Witam serdecznie, drogie koziorożce, na czytaniu miesięcznym. Dzisiaj z takiej strony, bo cieknie mi z nochala niesłychanie mocno. <laughs> Normalnie nie mogę opanować, wiecie, nie będę sobie, jak to się mówi, paluchem czy cały czas tutaj chusteczką machała przed, więc dzisiaj w takiej formie miesiąc listopad przed Wami, drogie koziorożce. Przetachlowałam jeszcze, przełożymy tylko. Zobaczmy energetykę kart, jaka tutaj do Was idzie. Ojej, lecimy. Co dla naszych koziorożców przygotowały karty na miesiąc listopad? Siódemka buław, mak, piątka buław. Oj, coś tutaj walczycie i dwójeczka kielichów. Powiem tak, energetycznie jest nieźle, bo tu jest tylko tyle, że troszeczkę energia jest szarpana. Siódemka, siódemka buław. Przyjdzie Wam się troszeczkę pobronić, ale tutaj jest bardzo ważny w pierwszym tygodniu miesiąca listopada spryt i dyplomacja, kochani. Tutaj atakujemy tylko wtedy, kiedy jest do tego, jest do tego dobry moment. Mało tego, bronicie się przed sobą, przed samymi sobą, przed swoimi możliwościami. Coś będziecie chcieli zmienić. Wydaje mi się, że warto porozmawiać, bo tu są wielkie możliwości w drugiej, w końcówce drugiej, pierwszej połowy miesiąca listopada. Później pokazuje mi się, że z czymś znów walczycie. Nie wiem, czy chodzi o emocje, o uczucia, o wasze pomysły, o wasze projekty, ale tak jakby może to jest potrzebne, drogie koziorożce, bo to jest pokazany wzrost, ale wzrost przez tak jakby przez wnętrze, bo tu jest tak, bronię się przed czymś, coś bym zrobiła, zrobił, po coś bym poszedł, poszła. Tutaj jest tak jakby jeszcze czuję jakąś blokadę, bo to jest takie zewnętrzne, to jest pokazane, że zewnętrznie tak jakby coś na Państwa naciska, czy ludzie, czy tutaj tak jakby ktoś pro, potrzebuje powrotu, ale jest to oszust. Jeżeli powrót, to dajcie sobie spokój, bo tutaj tak jakby absolutnie ta osoba nie jest dla Państwa. Przed Wami jest nowa miłość, nowe uczucie, nowe klarowanie się czegoś, nowe pomysły. I ja myślę, że pójdziecie bardziej w tą nową stronę, bo tutaj jest ta lekkość. Zaczynacie w obronie, a kończycie w przepięknych emocjach, mało tego, w przepięknym wyborze swojego życia, bardzo lekkim wyborze swoich pomysłów i one będą miały jak najbardziej, naj, najbardziej rację bytu. Zobaczmy, co tam mamy w głowie. No właśnie, mamy tę obronę. Boicie się o kasę strasznie mocno, drogie koziorożce. Tutaj widzę, że boicie się o stabilność, czyli tak jakby nie, em, nie amory wam tutaj w głowie w tym miesiącu, tylko bardziej, bardziej jeżeli chodzi o pieniążki. Tutaj jeżeli chodzi o energię pieniądza, jest super, macie szóstkę buław, zwycięstwo, odkrywają się dla Was tajemnice, odgrywają się tutaj jakieś projekty. Uwaga na zdrówko, kochani, czwórka mieczy, czwórka mieczy albo będzie, ale macie tak kartę z przełożenia, czyli co by się nie zadziało, gwiazda. U mnie gwiazda to jest najcudowniejsza karta, jaka mogłaby być. Koniec walki. Powiem tak, nie walczcie o coś, Macie z przełożenie jeszcze walkę, piątkę, piątkę mieczy. Ja bym powiedziała, nie walczcie o to, co nie wymaga walki. Nie, jeżeli macie coś obronić, to tylko swoje zwycięstwo, siebie samych, tak? Siebie samych, popatrzeć się na siebie. Mało tego, bo to jest jakaś zmiana wewnętrzna u Państwa. To jest tak jakby jakiś wielki, widzę taki wielki spokój. Jest, na, jest tak jakby odchodzę od czegoś, przed czym musiałem, musiałam się bronić. Bronić, bardzo mocno bronić. I ten pierwszy tydzień tak jakby będzie temu sprzyjał. Ale jednocześnie nie jestem już bezbronny, bezbronna. Tutaj coś zmieniłem, zmieniłam w swoim życiu, mam swoje miejsce, być może żeście się przeprowadzili, być może o tym myślicie, być może dokonaliście takiego wyboru i tutaj jest tak jakby, tu jest właśnie ta obrona i tu jest potrzebny taki spokój, spokój, naprawdę spokój ducha, bo tu się pokazuje, że to naprawdę bardzo ładnie zadziała dla Państwa. Drugi tydzień, drugi tydzień miesiąca listopada, drugie koziorożce jest dla Was bardzo fajne, bo tutaj jest tak jakby przestaje coś bronić, bo nie jest to, nie było to satysfakcjonujące. Mam wielkie możliwości w swoim życiu i tu odnosicie zwycięstwa, czyli drugi tydzień na wszelakie rzeczy, na wszelaką obronę, tak jakby na pokazanie siebie, na znalezienie jakiegoś wyjścia z sytuacji jest idealny w drugim tygodniu miesiąca listopada dla Was. Trzeci tydzień jest tak jakby coś oszczędzicie, ale jednocześnie coś kosztem czegoś. Tutaj będziecie musieli zawalczyć. Tu jest spryt i dyplomacja, ale wy macie wszelakie atuty tutaj do tego, bo tutaj jest wielka duchowość, wielkie mówienie. Mówcie, mówcie, przekazujcie. Trzeci tydzień to jest przekazywanie swojej wiedzy, przekazywanie, zarabianie przez mówienie, dosłownie. Tutaj trzeba mówić, bo tu się coś dla Państwa odkryje. Tutaj macie tak jakby zażegnany problem w zwycięstwie, czyli zwyciężacie nad jakąś myślą, nad jakimś powrotem, rozstaniem. Nie wiem, o co chodzi, czy to będzie to w pracy, czy będzie to w związku, czy będzie to ze starym projektem, czy ze starym sposobem myślenia. Wy idziecie, jesteście nastawieni, wręcz bym powiedziała, na coś, co jest nowe, duchowe, fajne, coś, co wychodzi z Państwa serca. I to będzie miało rację bytu na bardzo długo, bo to jest szóstka buław, tu jest księżyc, dwójeczka kielichów i gwiazda, gwiazda, która Państwa prowadzi przez cały miesiąc. Pamiętajcie, sytuacje, które będą w tym miesiącu, moje drogie koziorożce, one tak jakby jesteście chronieni, co by się nie wydarzyło, jaka by to sytuacja nie była, czy przyjdzie się bronić, czy przyjdzie się nawet wręcz troszeczkę pokłócić, czy przyjdzie się rozstać, czy przyjdzie zmienić, jak to się mówi, miejsce zamieszkania, czy miejsce sposobu myślenia, tak jakby Ono będzie dla Was z największą korzyścią, bo tu jest wielkie prowadzenie, tu jest opieka sił wyższych i jeszcze w dwójeczkę kielichów dzięki temu wejdziecie. Mało tego, stajecie się bardzo empatyczni tutaj w tym miesiącu, odkrywają się tajemnice, mało tego, odkrywają się dla Państwa wielkie, wielkie możliwości życiowe. Zakańczacie przede wszystkim jakąś wewnętrzną lub zewnętrzną walkę z kimś lub ze sobą, tak? Bo macie dwie piątki, piątkę mieczy i piątkę buław, ale one są otoczone tak jakby pięknymi kartami w energii zwycięstwa maga, dwójki kielichów i gwiazdy, więc tak naprawdę już nic Państwu nie grozi z tego tytułu. Obronicie swoje stanowisko w pracy, jeżeli chodzi o uczucia, to tutaj to, co nie spełnia, to po prostu zostawiacie, nie walczycie o to. Tutaj nie ma jakiejś walki, tutaj jest tak jakby stawiam na siebie. A co z tego wyjdzie? Czas pokaże. Jeżeli chodzi o samotnych, to ja bym powiedziała, że w drugim tygodniu, w drugim tygodniu miesiąca listopada macie szansę na poznanie kogoś. Tutaj brońcie się tylko przed skorpionem, bo tu jest pokazane, że tutaj może być jakiś miszmasz. Nie do końca jest to osoba uczciwa względem państwa, bo tu jest coś wam w duszy gra, co wciągnie was nielicho tutaj, bo to jest też pokazane, że jeżeli macie jakieś relacje ze skorpionem, czy jesteście ze skorpionem, to jest pokazane, że ciągnie was nielicho, ale uwaga, jest to coś, co dołuje, jest to coś, co powinno się tak jakby no, przetrawić, przepa- popatrzeć na to, a myślę, że czasami niejednokrotnie obronić przed tym. Jeżeli chodzi o związki, moi drodzy, to tutaj jest tak jakby, też jest jakieś niespełnienie, bo tu jest pokazane, że nie do końca albo wy jesteście uczciwi względem partnera, albo nie do końca partner, jeżeli chodzi o finanse, jest uczciwy względem was. Jedno jest tu po prostu leniem, dosłownie leniem patentowanym. Jest pokazane, że się patrzy, jedno się patrzy na drugiego odnośnie zarobkowania. No może źle powiedziałam, znaczy może źle to zabrzmiało, ale tak to widzę w kartach, że jedno tak jakby jeżeli zarabia, to zarabia i chowa dla siebie, nie do końca jest uczciwe, jest tak jakby moje i nasze, tak? O tak to mniej więcej w tych kartach wygląda. Ale stawiacie na siebie, powiem tak, przecudnie stawiacie na siebie. Jesteście naprawdę na dobrej drodze do, tak jakby do swojego szczęścia i swojej radości. Tym bardziej, że będzie jakiś sukces, będzie jakaś radość, jest tu spełnienie. Kochani, jeżeli chodzi o zdróweczko, patrzymy. Tutaj mamy kręgosłup, tutaj mamy wodę, tutaj mamy, no tak jak powiedziałam już wcześniej, ale mamy układ trawienny, mamy jelito grube, zęby, włosy to na pewno. I pokazują mi się tutaj, co mi się tu pokazuje? Nic, no kości najbardziej, kości, ale jest jakieś spowolnienie na płucach, czyli no nie wiem, o co chodzi, tutaj to już Państwo pod siebie to podłóżcie. Miesiąc macie cudowny dla siebie, na taką nawet nie walkę, nawet nie walkę, tylko po prostu taki miesiąc dla samych siebie, który mm, tak jakby pokazuje, w jakim miejscu jesteście, bo przestajecie z czymś walczyć. Idziecie po prostu, idziecie po prostu po siebie.
Tam, gdzie nie ma, ktoś nie spełnia jakichś oczekiwań, to tutaj jest tak jakby to ja spowalniam, ja to zostawiam, przecinam to i to będzie ten czas, to jest taki ostatni czas przecinania. Nie wiem, czy chodzi o finanse, czy chodzi o zarobkowanie, czy chodzi o uczucia, ale idziecie w bardzo dobrą stronę. I co nie postanowicie, pamiętajcie, że jesteście, kochani, bardzo mocno prowadzeni i co by się nie wydarzyło, to spadniecie na cztery łapy. Pozdrawiam koziorożce serdecznie, no i cóż, zapraszam na kolejne czytanie.